W miarę upływu lat, każdy z nas staje w obliczu naturalnych zmian, które zachodzą w naszym ciele. Starzenie się to nie tylko proces biologiczny, ale także wyzwanie, które wymaga odpowiedniego podejścia do zdrowia i kondycji fizycznej. W obliczu tych wyzwań pojawia się potrzeba znalezienia skutecznych metod, które pozwolą nam zachować sprawność oraz poprawić jakość życia na każdym etapie. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że regularna aktywność fizyczna może odegrać kluczową rolę w opóźnieniu procesu starzenia. Ćwiczenia nie tylko wzmacniają mięśnie, ale również wpływają na równowagę, koordynację oraz ogólną postawę ciała. Dlatego warto przyjrzeć się różnym formom ruchu, które mogą być dostosowane do indywidualnych możliwości i potrzeb każdego człowieka. W tej analizie skupimy się na dziewięciu podstawowych ćwiczeniach, które można z łatwością włączyć do codziennej rutyny. Przeznaczone dla osób w różnym wieku i o różnych poziomach zaawansowania, te proste ruchy mają potencjał, aby nie tylko poprawić naszą kondycję fizyczną, ale także wpłynąć pozytywnie na nasze samopoczucie psychiczne. Przyjrzymy się ich zaletom oraz praktycznym wskazówkom, które umożliwią ich skuteczne wdrożenie w życie. W miarę starzenia się, zachowanie zdrowia i funkcjonalności ciała staje się kluczowym zagadnieniem. Istnieje wiele sposobów na utrzymanie aktywności fizycznej, a wśród nich wyróżniają się dziewięć podstawowych ćwiczeń, które każdy może włączyć do swojej codziennej rutyny. Każde z tych ćwiczeń nie tylko wzmacnia ciało, ale także przynosi liczne korzyści dla zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Przysiady to jedno z najprostszych, ale zarazem najbardziej efektywnych ćwiczeń. Regularne wykonywanie przysiadów przyczynia się do wzmocnienia nóg i pośladków, co jest niezwykle istotne w kontekście utrzymania równowagi i stabilności. Osoby starsze często borykają się z problemami z mobilnością, dlatego przysiady mogą znacząco wpłynąć na poprawę jakości życia poprzez zwiększenie siły dolnych partii ciała. Kolejnym ważnym ćwiczeniem są deski. Wzmacniają one mięśnie core, co jest kluczowe dla prawidłowej postawy ciała. Dobre ustawienie kręgosłupa wpływa na wiele aspektów codziennego życia, od komfortu podczas siedzenia po zmniejszenie ryzyka kontuzji. Wykonywanie desek przez kilka minut dziennie przynosi wymierne korzyści, a ich różnorodne warianty sprawiają, że można je dostosować do własnych możliwości. Spacery to forma aktywności fizycznej, która jest nie tylko łatwa do wdrożenia, ale również przyjemna. Regularne spacery mają pozytywny wpływ na układ sercowo-naczyniowy, poprawiając krążenie krwi oraz wspierając zdrowie serca. To doskonały sposób na spędzenie czasu na świeżym powietrzu, co dodatkowo sprzyja poprawie samopoczucia psychicznego. Ćwiczenie zwane nieruchomym owadem to doskonały sposób na wzmocnienie całego ciała oraz udoskonalenie koordynacji ruchowej. To dynamiczne ćwiczenie angażuje wiele grup mięśniowych jednocześnie, co czyni je bardzo efektywnym narzędziem w walce ze skutkami starzenia się.
Oprócz wymienionych ćwiczeń, warto również uwzględnić inne formy ruchu, takie jak wykroki, podciąganie, jazda na rowerze czy joga i pilates. Każde z tych ćwiczeń ma swoje unikalne zalety. Wykroki rozwijają siłę nóg, podciąganie wzmacnia górne partie ciała, a praktyka jogi i pilatesu promuje elastyczność oraz równowagę umysłową. Dostosowanie tych ćwiczeń do różnych poziomów umiejętności jest niezwykle ważne. Osoby początkujące mogą zacząć od prostszych wersji ćwiczeń i stopniowo zwiększać ich intensywność. Z kolei bardziej zaawansowani mogą wprowadzać dodatkowe obciążenia lub wydłużać czas trwania poszczególnych aktywności. To indywidualne podejście pozwala każdemu znaleźć odpowiednią dla siebie formę ruchu. Regularne wykonywanie tych ćwiczeń może znacząco przyczynić się do zwiększenia siły i elastyczności ciała. Poprawa kondycji fizycznej przekłada się także na lepsze samopoczucie psychiczne i emocjonalne. Osoby aktywne fizycznie często odczuwają mniejsze napięcie oraz stres, co pozytywnie wpływa na ich ogólne zdrowie. Wprowadzenie tych dziewięciu ćwiczeń do codziennej rutyny może okazać się kluczem do aktywnego i zdrowego życia w każdym wieku. W miarę jak zgłębiamy temat aktywności fizycznej i jej wpływu na zdrowie w kontekście starzejącego się ciała, staje się jasne, że regularne ćwiczenia są nie tylko sposobem na utrzymanie sprawności fizycznej, ale także kluczowym elementem dbania o dobre samopoczucie psychiczne i emocjonalne. Przyjmowanie aktywnego stylu życia przynosi szereg korzyści, które wykraczają poza samą kondycję fizyczną. Osoby, które włączają ćwiczenia do swojej codziennej rutyny, często doświadczają poprawy nastroju, większej energii oraz lepszej jakości snu. Regularna aktywność fizyczna sprzyja również budowaniu silniejszych więzi społecznych, zwłaszcza gdy angażujemy się w grupowe formy ruchu, takie jak joga czy spacery z przyjaciółmi. Wspólne ćwiczenia mogą stać się nie tylko formą treningu, ale także sposobem na spędzanie czasu z bliskimi, co dodatkowo wzmacnia nasze relacje. Warto pamiętać, że każdy z nas ma różne potrzeby i możliwości. Kluczem do sukcesu jest dostosowanie planu ćwiczeń do indywidualnych warunków oraz regularność ich wykonywania. Niezależnie od wieku czy poziomu zaawansowania, każdy może znaleźć odpowiednią dla siebie formę ruchu. Różnorodność ćwiczeń sprawia, że rutyna pozostaje interesująca i motywująca. W obliczu wyzwań związanych ze starzeniem się, zachowanie zdrowia i sprawności staje się niezwykle istotne. Włączenie dziewięciu podstawowych ćwiczeń do codziennego życia nie tylko wspiera ciało w walce ze skutkami starzenia się, ale także pozwala cieszyć się aktywnym i pełnym życiem przez wiele lat. Dzięki temu każdy z nas może dążyć do osiągnięcia lepszej jakości życia i satysfakcji z codziennych aktywności. Starzenie się jest naturalnym procesem, który dotyka każdego z nas. Jednakże to, jak przeżywamy ten etap życia, w dużej mierze zależy od naszego podejścia do zdrowia i aktywności fizycznej. W miarę upływu lat wiele osób zauważa spadek siły, elastyczności i ogólnej sprawności.
Dlatego tak istotne jest, aby nie tylko akceptować te zmiany, ale także aktywnie im przeciwdziałać. Z perspektywy historii można zauważyć, że różne kultury miały swoje własne metody i podejścia do utrzymania zdrowia w miarę starzenia się. Na przykład w starożytnym Rzymie i Grecji sport i aktywność fizyczna były integralną częścią życia codziennego. Ludzie angażowali się w różnorodne formy ćwiczeń, od biegów po walki w arenach. Te praktyki nie tylko pozwalały na utrzymanie sprawności fizycznej, ale również wspierały zdrowie psychiczne poprzez rywalizację i wspólne uczestnictwo. W dzisiejszych czasach mamy dostęp do znacznie większej wiedzy na temat korzyści płynących z aktywności fizycznej oraz naukowych dowodów na wpływ ćwiczeń na starzejący się organizm. Badania wykazują, że regularna aktywność fizyczna może pomóc w redukcji ryzyka wielu chorób przewlekłych, takich jak cukrzyca typu dwa, choroby serca czy osteoporoza. To z kolei przyczynia się do dłuższego życia oraz lepszej jakości życia. Kiedy mówimy o dziewięciu podstawowych ćwiczeniach, które mogą być korzystne dla osób w każdym wieku, warto podkreślić ich uniwersalność. Te ćwiczenia można wykonywać zarówno w domu, jak i na świeżym powietrzu. Nie wymagają one specjalistycznego sprzętu ani dużych nakładów finansowych, co czyni je dostępnymi dla każdego. Wystarczy jedynie odrobina chęci oraz motywacji do działania. Przysiady są doskonałym przykładem ćwiczenia, które można łatwo dostosować do różnych poziomów zaawansowania. Osoby początkujące mogą zacząć od przysiadów bez obciążenia, a z czasem wprowadzać dodatkowe elementy, takie jak hantle czy kettlebell. Regularne wykonywanie tego ćwiczenia nie tylko wzmacnia nogi i pośladki, ale również angażuje mięśnie brzucha oraz dolnej części pleców, co wpływa na poprawę stabilności całego ciała. Deski to kolejne ćwiczenie o wielu zaletach. Można je wykonywać na różne sposoby, od klasycznych desek na przedramionach po bardziej zaawansowane warianty z jedną nogą uniesioną do góry. Wzmacniają one mięśnie core, które są kluczowe dla utrzymania prawidłowej postawy ciała oraz zapobiegania urazom. Dobrze rozwinięte mięśnie brzucha wspierają kręgosłup i pomagają utrzymać równowagę w codziennych czynnościach. Spacery to forma ruchu, która łączy przyjemne z pożytecznym. Niezależnie od pory roku czy pogody, spacerowanie może stać się codziennym rytuałem. Regularne spacery mają pozytywny wpływ na układ sercowo-naczyniowy oraz układ oddechowy. Ponadto, przebywanie na świeżym powietrzu sprzyja lepszemu samopoczuciu psychicznemu dzięki zwiększonemu poziomowi endorfin, hormonów szczęścia. Ćwiczenie zwane nieruchomym owadem angażuje wiele grup mięśniowych jednocześnie i wymaga skupienia oraz koordynacji. To doskonałe narzędzie do poprawy siły oraz mobilności całego ciała. Dzięki temu ćwiczeniu możemy zwiększyć naszą świadomość ciała i nauczyć się lepszej kontroli nad ruchami. Warto również zwrócić uwagę na inne formy aktywności fizycznej, które mogą być korzystne dla osób starszych lub tych w średnim wieku. Wykroki są świetnym sposobem na rozwijanie siły nóg oraz poprawę równowagi.
Podciąganie wzmacnia górne partie ciała i może być dostosowane do. Starzenie się jest procesem, który towarzyszy każdemu człowiekowi od momentu narodzin. To naturalny cykl życia, który przynosi zmiany w ciele oraz umyśle. W miarę upływu lat nasze ciała przechodzą przez różne etapy, które mogą być zarówno źródłem radości, jak i wyzwań. Kluczowym aspektem tego procesu jest to, jak się do niego odnosimy i jakie działania podejmujemy, aby zapewnić sobie zdrowie oraz sprawność na każdym etapie życia. W historii ludzkości można zauważyć, że wiele kultur miało swoje unikalne podejście do zdrowia i starzenia się. W starożytnych cywilizacjach, takich jak Egipt czy Grecja, zdrowie fizyczne było ściśle związane z duchowością i filozofią życia. Ludzie angażowali się w różnorodne formy aktywności fizycznej nie tylko dla utrzymania sprawności, ale również jako sposób na harmonizację umysłu i ciała. W Grecji powstały pierwsze olimpiady, które nie tylko promowały sport, ale także jednoczyły społeczności w dążeniu do doskonałości. Współczesna nauka dostarcza nam coraz więcej dowodów na korzyści płynące z aktywności fizycznej w kontekście starzejącego się organizmu. Badania wykazują, że regularne ćwiczenia mogą spowolnić procesy degeneracyjne i poprawić jakość życia osób starszych. Dlatego tak ważne jest, aby każdy z nas znalazł odpowiednią formę ruchu, która będzie odpowiadać naszym potrzebom i możliwościom. Jednym z kluczowych elementów zachowania zdrowia w miarę starzenia się jest zrozumienie roli regularnej aktywności fizycznej. Ćwiczenia nie tylko wspierają kondycję fizyczną, ale także mają pozytywny wpływ na zdrowie psychiczne. Osoby aktywne często doświadczają mniejszego stresu oraz lepszego samopoczucia emocjonalnego. Regularna aktywność fizyczna zwiększa wydzielanie endorfin, hormonów szczęścia, co przyczynia się do ogólnego poczucia dobrostanu. Ważnym aspektem aktywności fizycznej jest jej różnorodność. Różne formy ruchu mogą przynieść korzyści zarówno dla ciała, jak i umysłu. Oprócz wcześniej wymienionych przysiadów, desek i spacerów, warto zwrócić uwagę na inne ćwiczenia, które można dostosować do indywidualnych potrzeb. Na przykład joga nie tylko poprawia elastyczność ciała, ale także sprzyja relaksacji oraz redukcji stresu. Praktyka jogi może być szczególnie korzystna dla osób starszych, które pragną poprawić swoją równowagę oraz koordynację ruchową. Pilates to kolejna forma aktywności fizycznej, która zdobywa coraz większą popularność wśród osób w różnym wieku. Ćwiczenia pilatesowe koncentrują się na wzmacnianiu mięśni głębokich oraz poprawie postawy ciała. Regularne praktykowanie pilatesu może przynieść korzyści nie tylko w zakresie siły i elastyczności, ale także wpłynąć pozytywnie na zdrowie kręgosłupa. Kiedy mówimy o dziewięciu podstawowych ćwiczeniach zalecanych dla osób w każdym wieku, warto podkreślić ich dostępność oraz łatwość w wykonaniu. Przysiady można wykonywać praktycznie wszędzie, w domu, parku czy na siłowni. Nie wymagają one żadnego specjalistycznego sprzętu ani dużych nakładów finansowych. To samo dotyczy desek czy spacerów, te proste formy ruchu mogą być dostosowane do każdego stylu życia. Warto również pamiętać o znaczeniu rozgrzewki przed rozpoczęciem ćwiczeń oraz o odpowiednim schłodzeniu po treningu. Rozgrzewka przygotowuje mięśnie do wysiłku oraz zmniejsza ryzyko kontuzji. Z kolei schłodzenie pomaga organizmowi wrócić do stanu spoczynku i zapobiega bólom mięśniowym po intensywnym treningu. Kiedy myślimy o starzeniu się i aktywności fizycznej, ważne jest również uwzględnienie aspektów społecznych związanych z ćwiczeniami. Aktywność fizyczna. Starzenie się to złożony proces, który dotyka nie tylko naszego ciała, ale także umysłu i ducha. W miarę jak upływają lata, zmiany w organizmie stają się coraz bardziej widoczne. Wiele osób doświadcza spadku siły mięśniowej, elastyczności oraz wydolności sercowo-naczyniowej. Dlatego tak istotne jest, aby podejść do tego etapu życia z odpowiednią strategią, która pozwoli na utrzymanie zdrowia oraz dobrego samopoczucia. W ciągu wieków różne kultury opracowały unikalne metody dbania o zdrowie i sprawność fizyczną w miarę starzenia się. W starożytnym Egipcie oraz Chinach uznawano harmonię ciała i umysłu za klucz do długowieczności. Praktyki takie jak tai chi czy jogi, które przetrwały do dziś, kładły nacisk na płynne ruchy, oddech i medytację. Te holistyczne podejścia do zdrowia podkreślają znaczenie równowagi między ciałem a umysłem, co jest szczególnie istotne w kontekście starzejącego się społeczeństwa. Współczesna nauka dostarcza nam licznych dowodów na korzyści płynące z regularnej aktywności fizycznej. Badania wykazują, że osoby starsze, które angażują się w ćwiczenia fizyczne, mają mniejsze ryzyko wystąpienia chorób przewlekłych, takich jak choroby serca, cukrzyca czy osteoporoza. Aktywność fizyczna wpływa również na poprawę zdrowia psychicznego. Regularne ćwiczenia mogą redukować objawy depresji i lęku oraz poprawiać ogólne samopoczucie. Ważnym elementem strategii zachowania zdrowia w miarę starzenia się jest wprowadzenie dziewięciu podstawowych ćwiczeń do codziennego życia. Każde z tych ćwiczeń można łatwo dostosować do indywidualnych możliwości i potrzeb, co czyni je dostępnymi dla każdego. Przysiady są doskonałym przykładem prostego i efektywnego ćwiczenia. Regularne wykonywanie przysiadów nie tylko wzmacnia dolne partie ciała, ale także wspiera stabilność i równowagę. Osoby starsze często borykają się z problemami z mobilnością, a przysiady mogą pomóc w poprawie ich codziennych funkcji życiowych. Warto zaznaczyć, że istnieje wiele wariantów przysiadów, od klasycznych po przysiady przy ścianie czy z wykorzystaniem krzesła dla osób, które potrzebują wsparcia. Deski to kolejne ćwiczenie o szerokim zastosowaniu. Angażują one mięśnie core, które odpowiadają za stabilizację kręgosłupa i prawidłową postawę ciała.
Deski można wykonywać na różne sposoby, od klasycznych desek na przedramionach po bardziej zaawansowane wersje z uniesioną nogą lub ręką. Dzięki temu każde z tych ćwiczeń można dostosować do poziomu zaawansowania oraz indywidualnych możliwości. Spacery to forma aktywności fizycznej, która łączy przyjemność z korzyściami zdrowotnymi. Regularne spacery mają pozytywny wpływ na układ sercowo-naczyniowy oraz ogólne samopoczucie psychiczne. Przebywanie na świeżym powietrzu sprzyja produkcji endorfin, hormonów szczęścia, co przekłada się na lepsze nastroje i większą energię życiową. Ćwiczenie zwane nieruchomym owadem to dynamiczne zadanie angażujące wiele grup mięśniowych jednocześnie. To doskonałe narzędzie do pracy nad koordynacją ruchową oraz siłą całego ciała. Regularne wykonywanie tego ćwiczenia pozwala zwiększyć naszą świadomość ciała oraz nauczyć się lepszej kontroli nad swoimi ruchami. Oprócz wymienionych ćwiczeń warto również uwzględnić inne formy aktywności fizycznej. Wykroki rozwijają siłę nóg oraz poprawiają równowagę, podciąganie wzmacnia górne partie ciała, a praktyka jogi i pilatesu wspiera elastyczność oraz równowagę U M. Starzenie się to naturalny proces, który dotyka każdego człowieka. W miarę upływu lat wiele osób doświadcza zmian w swoim ciele, które mogą wpływać na ich codzienne życie i samopoczucie. Kluczowe staje się zrozumienie, jak te zmiany można przeciwdziałać poprzez odpowiednią aktywność fizyczną oraz zdrowe nawyki. W historii ludzkości można zauważyć, że różne kultury opracowały unikalne metody dbania o zdrowie i kondycję fizyczną. Na przykład w starożytnym Rzymie sport był nieodłącznym elementem życia społecznego. Gladiatorzy, którzy trenowali intensywnie, nie tylko walczyli na arenach, ale także prowadzili aktywny styl życia, który pozwalał im utrzymać doskonałą formę. W Grecji z kolei organizowane były olimpiady, które nie tylko promowały sport, ale także jednoczyły społeczności w dążeniu do doskonałości fizycznej i duchowej. Obecnie, dzięki postępom w nauce, mamy znacznie większą wiedzę na temat korzyści płynących z aktywności fizycznej. Badania dowodzą, że regularna aktywność fizyczna może spowolnić procesy degeneracyjne, poprawić jakość życia oraz przyczynić się do dłuższego życia. Utrzymanie sprawności fizycznej jest kluczowe dla zachowania niezależności oraz jakości życia w późniejszych latach. W kontekście dziewięciu podstawowych ćwiczeń, które każdy może włączyć do swojej rutyny, warto podkreślić ich różnorodność i uniwersalność. Przysiady są świetnym przykładem ćwiczenia, które można modyfikować w zależności od poziomu zaawansowania. Osoby początkujące mogą zacząć od prostych przysiadów bez obciążenia, a z czasem wprowadzać dodatkowe elementy, takie jak hantle czy kettlebell.
Deski to kolejne ćwiczenie o wielu zaletach. Angażują one mięśnie core, które są kluczowe dla prawidłowej postawy ciała oraz zapobiegania urazom. Możliwość dostosowania desek do różnych poziomów zaawansowania sprawia, że są one dostępne dla każdego. Osoby bardziej zaawansowane mogą eksperymentować z różnymi wariantami desek, takimi jak deski boczne czy deski z uniesioną nogą. Spacery to forma aktywności fizycznej łatwa do wdrożenia i przyjemna. Regularne spacery mają pozytywny wpływ na układ sercowo-naczyniowy oraz poprawiają samopoczucie psychiczne. Przebywanie na świeżym powietrzu sprzyja produkcji endorfin, hormonów szczęścia, co przekłada się na lepsze nastroje i większą energię życiową. Ćwiczenie zwane nieruchomym owadem angażuje wiele grup mięśniowych jednocześnie i wymaga skupienia oraz koordynacji. To doskonałe narzędzie do poprawy siły oraz mobilności całego ciała. Regularne wykonywanie tego ćwiczenia pozwala zwiększyć naszą świadomość ciała i nauczyć się lepszej kontroli nad ruchami. Warto również zwrócić uwagę na inne formy aktywności fizycznej, które mogą być korzystne dla osób starszych lub tych w średnim wieku. Wykroki rozwijają siłę nóg oraz poprawiają równowagę, podciąganie wzmacnia górne partie ciała, a praktyka jogi i pilatesu wspiera elastyczność oraz równowagę umysłową. Nie można zapominać o znaczeniu regularnych treningów w kontekście poprawy kondycji fizycznej i psychicznej. Ćwiczenia pomagają nie tylko w utrzymaniu sprawności ciała, ale również przyczyniają się do redukcji stresu i poprawy nastroju. Osoby aktywne często odczuwają mniejsze napięcie oraz stres, co pozytywnie wpływa na ich ogólne zdrowie. Dostosowanie tych dziewięciu ćwiczeń do różnych poziomów umiejętności jest niezwykle ważne. Osoby początkujące mogą zacząć od prostszych wersji ćwiczeń i stopniowo zwiększać ich intensywność. Z kolei bardziej zaawansowani mogą wprowadzać dodatkowe obciążenia lub wydłu. Każdy z nas pragnie prowadzić zdrowe i aktywne życie, niezależnie od wieku. W miarę starzenia się staje się to jednak coraz większym wyzwaniem. Zmiany w ciele mogą wpływać na naszą mobilność, siłę i ogólne samopoczucie. Dlatego tak istotne jest, aby zrozumieć, jak ważna jest aktywność fizyczna oraz jakie konkretne ćwiczenia mogą pomóc nam w zachowaniu zdrowia i sprawności. Współczesna medycyna i nauka dostarczają nam niezbitych dowodów na korzyści płynące z regularnej aktywności fizycznej. Badania pokazują, że osoby starsze, które regularnie ćwiczą, doświadczają mniej problemów zdrowotnych i mają lepszą jakość życia. To nie tylko kwestia utrzymania formy fizycznej. Aktywność fizyczna ma również korzystny wpływ na nasze zdrowie psychiczne. Osoby aktywne rzadziej cierpią na depresję i lęki, a ich ogólne samopoczucie jest lepsze. Warto zwrócić uwagę na różnorodność ćwiczeń, które można włączyć do codziennej rutyny. Przysiady, deski, spacery oraz inne formy ruchu mogą być dostosowane do indywidualnych potrzeb. Osoby początkujące mogą zacząć od prostych wersji ćwiczeń, a z czasem wprowadzać bardziej zaawansowane techniki. Na przykład przysiady można wykonywać zarówno z obciążeniem, jak i bez niego, co pozwala na stopniowe zwiększanie intensywności treningu. Deski to kolejne wszechstronne ćwiczenie, które można modyfikować w zależności od poziomu zaawansowania. Oprócz klasycznych desek na przedramionach istnieją również warianty z uniesioną nogą czy ręką. Takie modyfikacje angażują dodatkowe grupy mięśniowe, co wpływa na poprawę siły i stabilności ciała. Spacery to forma aktywności, która może być doskonałym sposobem na wprowadzenie ruchu do codziennego życia. Nie tylko poprawiają krążenie krwi i wspierają zdrowie serca, ale również sprzyjają poprawie nastroju. Regularne spacery na świeżym powietrzu mogą stać się nie tylko formą treningu, ale także sposobem na spędzenie czasu z bliskimi lub poznawanie nowych miejsc. Ćwiczenie zwane nieruchomym owadem to doskonały sposób na pracę nad koordynacją oraz siłą całego ciała. Angażuje wiele grup mięśniowych jednocześnie i wymaga pełnego skupienia oraz kontroli nad własnym ciałem. Osoby wykonujące to ćwiczenie często zauważają poprawę nie tylko siły mięśniowej, ale także elastyczności. Warto również rozważyć inne formy aktywności fizycznej, takie jak joga czy pilates. Obie te praktyki koncentrują się na poprawie elastyczności oraz równowagi umysłowej i fizycznej. Joga uczy nas kontrolowania oddechu oraz relaksacji, co jest niezwykle istotne w szybkim tempie życia współczesnego świata. Z kolei pilates skupia się na wzmacnianiu mięśni głębokich oraz poprawie postawy ciała. W miarę starzenia się warto pamiętać o znaczeniu społecznych aspektów aktywności fizycznej. Udział w grupowych zajęciach sportowych może przyczynić się do budowania silniejszych więzi społecznych oraz wspierania motywacji do regularnego treningu. Aktywność fizyczna nie musi być samotnym doświadczeniem, a wspólne ćwiczenia z przyjaciółmi czy rodziną mogą być źródłem radości oraz motywacji. Z perspektywy historii można zauważyć, że wiele kultur miało swoje unikalne podejścia do zdrowia i sprawności fizycznej w miarę starzenia się. W starożytnym Egipcie praktyki związane z ruchem były często powiązane z duchowością i filozofią życia. W Grecji natomiast sport był integralną częścią życia społecznego i kulturalnego. Ludzie angażowali się w różnorodne formy aktywności fizycznej nie tylko dla utrzymania kondycji, ale także jako sposób na rozwój osobisty i